Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Winx, w twojej dłoni moja dłoń da nam taką wielką moc, że będziemy cieszyć się zwycięstwem. Winx to uśmiechu czar i blask, co rozjaśni świat do gwiazd i radości tyle da, że fruwasz. Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Nasz magiczny promień zalśnił na niebie, więc kosmicznej przygody już czas. Pośród gwiazd w ciemny kosmos pognamy przed siebie, a nasza wyobraźnia da życiu nowych barw. Lećmy po niebie, Winx, jeśli podasz mi swą dłoń, to zyskamy razem moc, która pewność siebie da. Leć z nami, Winx, podbijemy razem świat. Wielka przyjaźń łączy nas, która siłą swoją wprost uskrzydla. Winx to magiczny Winx, biegniemy pośród gwiazd, a promień nasz świeci jasno pod znakiem klubu Winx.
Klub Winx.
W poprzednim odcinku czarodziejki musiały stawić czoło potężnemu, magicznemu monumentowi. Na nic jednak zdała się ich moc. Z pomocą przyszedł im tajemniczy profesor Avalon. Ma on nauczyć ich nowej magii, przydatnej w walce z Lordem Darkarem.
Nieproszony gość.
Rety, ceremonia otwarcia czerwonej fontanny.
Wieża była zniszczona, ale to miejsce wygląda wspaniale.
Profesorze Avalon, dziękujemy, że pan nas zabrał.
Dziękuję. To dla mnie szansa na spotkanie nauczycieli z Czerwonej Fontanny. Idźcie, ja zaczekam tutaj.
Jak to, nie idzie pan z nami?
Niestety, umówiłem się z profesorem Kodatorta. Bloom, będziesz tak dobra i zajmiesz się tym całym towarzystwem.
Może pan na mnie liczyć.
To właśnie chciałem usłyszeć.
Hmm.
Dziewczyny, widzicie to, co ja widzę?
Tak, czarownice z chmurnej wieży.
Są na liście gości.
Cześć!
Myślicie, że będą kłopoty?
Nie martw się, Trix nie są już z nimi.
Nie wiem, czy to przebranie za czarownicę to dobry pomysł.
Nawet jeśli któraś z dziewczyn nas rozpozna, to i tak będzie bała się zareagować.
Tak, nieźle je wystraszyłyśmy.
Musimy koniecznie zdobyć kodeks.
No to chodźmy i zwińmy go.
Ale najpierw musimy znaleźć miejsce, gdzie jest ukryty.
Jak mówiłam, Floro, twoja szansa! Nie chcę słuchać gadania o roślinach, tylko o chłopakach. Powiedz, jaki jest twój typ?
Są chłopaki.
Hej, witajcie w Czerwonej Fontannie. Wyglądacie kwitnąco.
Żebyś wiedział, jak wszystkie zresztą dziewczyny z Alfei. Stella, książę Sky jest bardzo uprzejmy. Zrewanżuj mu się komplementem.
Przepraszam za spóźnienie. Mam nadzieję, że nie nudziłyście się.
Oczywiście, że nie. Ja jestem wprost rozrywana.
Cześć, Stella.
Cześć!
Hmm.
Wyszło mi dwudziestu sześciu magików.
Ja naliczyłem aż dwanaście czarownic i siedemnaście czarodziejek, co razem daje dwadzieścia dziewięć. Wygrałem, słonko.
O, o.
Podobno parada odbędzie się na arenie za szkołą.
Słyszałem, że jednak w środku szkoły.
W środku? Chciałabym choć jeden dzień nie oglądać środka szkoły.
Chwileczkę, Stella. Naprawdę myślisz, że impreza obejdzie się bez niespodzianek?
Bloom, jutro rano nie mamy zajęć, więc może...
Aha.
Może byśmy pojeździli konno.
Z przyjemnością.
Jesteśmy umówieni?
O, zaraz. Po południu są zajęcia z profesorem Avalonem.
Ale dopiero po południu.
Rano koniecznie muszę się pouczyć. No wiesz, przygotować się. Chcę być najlepsza.
Nie wiedziałem, że z ciebie taka pilna uczennica.
Przypomniałam sobie, że powinnam powiedzieć profesorowi, dokąd idziemy.
Bloom, zaczekaj!
Spotkamy się na miejscu!
To tu? Gdzieś tu powinny być prywatne komnaty nauczycieli.
Zgadza się, stąd rozpoczniemy poszukiwania.
Hej, Riven, co to za niespodzianka?
Cóż, to zależy, co ty nazywasz niespodzianką.
No, jesteśmy.
Struktura tego miejsca jest niesamowita.
Ojej, patrzcie.
Kto to? Słodziutki.
To nikt.
Właściwie to bratanek Saladina.
Więc musi być utalentowanym magikiem.
On? Coś ty, jest pacyfistą. Nie lubi brudzić sobie rączek.
Tak naprawdę to słyszałem, że ukończył Czerwoną Fontannę.
Hmm. Cześć, Helia. Poznałeś już gwiazdy Alfei? To jest Stella, Tekna i...
Cześć, to ja, Stella. Jesteś artystą? Pokażesz mi swoje szkice?
Jestem zaszczycony.
Dlaczego malujesz na papierze? Komputerowe palety są lepsze.
Możesz mieć pięćdziesiąt cofnięć w pamięci, cyfrową kontrolę chrominancji plus wszystkie warstwy, jakie tylko chcesz.
Hmm.
Możesz mieć też kanały alfa, nakładanie tekstury, przenikanie liniowe.
Ojej, super! Może narysujesz kiedyś mój portret?
Twoja kreska jest pełna życia. To czysta kwintesencja energii. Podoba mi się to, jak namalowałeś liść paproci.
Nikt do tej pory nie zauważył, że to paproć.
<clears throat> A to jest Flora.
Hmm, Flora.
A, czy myślisz o tym, o czym ja myślę?
Avalon szedł tędy!
Nie dopuścimy do tego, żeby nas rozpoznano.
Przepraszam, że przeszkadzam. Czy przypadkiem nie widziałyście przechodzącego tędy wysokiego, przystojnego profesora?
E. Nie, tylko niskiego i brzydkiego.
Och, tak. Dzięki!
Nie poznała nas.
I o to chodzi, dobrze nam idzie.
Hej, Bloom, gdzie ty byłaś?
Szukałam profesora Avalona, ale go nie znalazłam. Powiedz, gdzie jest Sky?
Chłopcy się rozgrzewają.
Witam panie i panowie, przyjaciele Czerwonej Fontanny. Nie zebraliśmy się tu dzisiaj, by lamentować nad ruinami znamienitej szkoły. Chociaż historyczny splendor Czerwonej Fontanny został nadszarpnięty, to jednak umiejętności i duch naszych magików pozostały niezłomne.
Nadszedł czas odbudowania prestiżu Czerwonej Fontanny i przebudowy podstaw naszej instytucji.
Co się dzieje? Katastrofa!
O nie!
Nie rozumiem, co poszło nie tak! Nie rozumiem, co się dzieje!
Proszę o zachowanie spokoju! Nie przerywajcie zabawy!
A teraz, panie i panowie, parada! Na cześć nowej Czerwonej Fontanny!
Czy specjaliści często robią tego rodzaju sztuczki?
A co tu tak sterczycie, panienki?
Nie znalazłyśmy jeszcze kodeksu, mistrzu.
Lećcie do zamku, Kraktrot zaraz tam będzie i zacznie swoje działania.
Jeszcze jeden cień potwora?
Nie tylko cień, ale mój ulubieniec. <laughs>
Potrzebuję odpoczynku. Za dużo przeżyć jak na jeden dzień. Pierwszoroczniaki się ścigają. Mam nadzieję, że będziemy miały trochę czasu na relaks, zanim pojawią się chłopcy.
Cześć, właśnie zaczynają się pojedynki jeden na jednego.
Gdzie Muza i Lejla?
Poszły po napoje. Kto pierwszy?
Sky i Riven, nie możecie tego przegapić.
Chodźmy wszyscy, szybko!
Wyjdźcie, my gramy w do trzech razy sztuka.
Pamiętasz, jak to szło? Para, pa, pa. I wtedy wchodziła gitara rytmiczna.
Masz rację, tak właśnie chyba było.
Aha!
Tadam!
<laughs> Dziwne. Te dziewczyny wyglądają bardzo znajomo.
Muza, coś nie tak?
O, przecież to Darcy!
Przekleństwo!
To ona! Szybko za nią!
A, wygrałam!
O!
Tak! <laughs> Jesteś mi winna, koprocesor!
Mm. Stosujesz zbyt brutalne metody.
Ale to najprostsza droga do sukcesu! Nie mogłaś napisać oprogramowania tak szybko!
Dobra, sprawdźmy oprogramowanie w akcji. Ojej! O! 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 Dlaczego go wyłączyłaś? Nasz program działa świetnie.
Gra skończona, Tekna, czas dołączyć do innych.
Pobiegła tędy.
Tam.
O!
Tekna?
Co robisz?
Hmm?
Ktoś tu przebiegał?
O! Nie.
Sensory niczego nie wykryły.
Ścigamy Darcy.
To niemożliwe. Żadna Strix nie mogła przyjść do centrali magików, gdy my tu jesteśmy.
Zgadza się. To chyba nie ona, ale zaczęła uciekać, kiedy zawołałyśmy na nią.
Jeśli to ona, na pewno znów się pokaże.
Masz rację. Na razie nie podnośmy alarmu, ale bądźmy czujne i dołączmy do innych.
Keborg, mam dla ciebie specjalne zadanie. Ha! Zjaw się, bestio! Kraktron, obudź się!
Czy to było dozwolone?
Tak, dopóki gaz jest nietoksyczny, mogą używać gazowych bomb.
A co to jest to zielone?
To chyba gaz usypiający.
Sky wygrał!
Hmm.
Takie są zasady.
Padasz, przegrywasz!
Wstawaj.
Nie potrzebuję pomocy. Fajnie być księciem. Spędziłeś całe życie na uczeniu się od najlepszych.
Nie zwyciężyłbym, gdybyś był lepszy.
Ach.
Aj.
Prawda, że Sky jest wspaniały?
Odparł każdy cios.
A teraz pojedynek Brandona.
Uważaj, Brandonie. Twój przeciwnik to senior specjalistów. Ma ogromne doświadczenie w walce.
Powiedz, jaką mam przyjąć taktykę.
Spróbuj zaatakować go z góry. Najlepiej od strony słońca. Będzie oślepiony. Tylko wtedy masz szansę na udany atak.
Wspaniale. Słońce właśnie zaszło.
Ale zapowiadano czyste niebo. O! Co się?
Musimy interweniować!
Magia Winx! My, dziewczyny z Winx, mamy energię, która daje moc pokonania złych czarownic Trix!
O, mało brakowało.
Dalej, dziewczyny!
Zajmiemy się tym. Co za kreatura!
Magicy, wracajcie do swoich drużyn! Ewakuować teren!
Szybko, do roboty!
Atak potworów, szybko!
Teraz kolej na nas. Dobrze, pozbądźmy się tych laleczek.
Ten kodeks jest mój.
Nie znoszę, gdy się mnie ignoruje.
Ruszamy!
Nie będę miała lepszej okazji. Będziemy zajęte, dopóki chłopcy nie ewakuują tłumu.
Chciałabym, żeby profesor Avalon tu był.
Wszyscy do schronów!
Timmy!
Co się dzieje?
Okna zostały zniszczone przez lód i błyskawice. To magia.
Magia? O nie. To mogły być tylko Trix. Muszę natychmiast powiadomić Koda Tortę.
Ogłaszam kolejny alarm!
Co? Trix tu były?
Mam ruszyć za nimi?
Mogły tu przybyć tylko po jedną rzecz. Nie powinienem być zaskoczony. Atak bestii jest dywersją.
Jeśli wierzyć raportom o nowych mocach Trix, kodeks Czerwonej Fontanny jest w niebezpieczeństwie.
Razem powinniśmy go chronić i zanieść seniorowi straży.
Sky będzie tu dowodził. Mam nadzieję, że sobie poradzi.
A,
Spróbujmy podwójnego uderzenia. Ja zaatakuję z góry, ty z dołu.
Zgoda! Nie!
Uważaj!
Flora! A! A!
Ona ma kłopoty. Nie uda nam się.
Co się stało? A!
Coś go zatrzymało?
Oczywiście. Coś unieruchomiło mu ogon, nie może się wyrwać.
Ale kto mógłby...
Patrzcie!
Helia?
Ale jakim cudem wykonał taką sztuczkę?
Wiesz co, stary? Słyszałem, że był jednym z najlepszych uczniów Koda Torty.
Floro, wszystko w porządku?
Tak!
Nic jej nie jest, Helia.
O nie! On go uwolnił!
Jesteś geniuszem, Helia. Może podeślesz nam jeszcze kilka bestii.
Ten laluś pewnie nie ma tyle sił, żeby utrzymać bestię zbyt długo.
O, nie podoba mi się to.
Ten plan zależy od nas, specjalistów.
Magia jest bezużyteczna wobec bestii. Wróżki też tu nie pomogą.
Jaki jest plan?
Zrobić to, co Helia. Omotać bestię linami. Do tego potrzebne jest jednak wspólne działanie. Musimy stworzyć zespół.
Dobra, ty tu dowodzisz, ale później cię pobiję.
Hmm. O! Może być, zgadzam się. Ruszamy. Szybko, odwróćmy jego uwagę!
Tekna, możesz przejąć dowództwo?
Magicy, zająć pozycję w promieniu dwudziestu metrów.
Liny!
Nie wiem, czy nam się uda.
Wyślemy kogoś za Trix?
Nie ma potrzeby. Chcą zdobyć kodeks. Same do nas przyjdą.
Masz rację. Dzieciaki świetnie sobie radzą. W końcu dobrze je przygotowaliśmy.
Ramiona ziemi, zwiążcie go!
W porządku, znalazłem jego słaby punkt pod gardłem.
Okej, teraz!
Wszyscy razem!
Timmy, uważaj!
Nic mi nie jest!
Żeby dostać się do ukrytej komnaty, trzeba przejść tędy.
Dobrze. Strażnicy, zająć pozycję. Musimy wytrwać za wszelką cenę.
Draństwo jest ich za dużo. A, ale my jeszcze wrócimy.
Moje gratulacje. Wygrałyście dziś bardzo ważną bitwę, dziewczęta.
Dobrze nam poszło, profesorze.
Bardzo chciałem wam dzisiaj pomóc, ale byłem wraz z innymi ewakuowany.
Najważniejsze, że nic się panu nie stało, prawda?
Tak, to chyba dla niej jest najważniejsze.
O? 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 O?
Bardzo przepraszamy, mistrzu. Nie byłyśmy w stanie zdobyć kodeksu.
Bo jesteście bardzo leniwe, moje panienki. Niech myślą, że wygrali, ich straże stracą czujność. Wiemy teraz, gdzie go trzymają. Uderzymy wtedy, gdy najmniej będą się tego spodziewali. Kodeks będzie mój!
W następnym odcinku Tekna i Digit znajdą przepowiednię, według której profesor Avalon jest prawdziwym piekielnym monstrum. Ale Bloom jest zafascynowana nowym profesorem i nie zdaje sobie sprawy z grożącego jej niebezpieczeństwa.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Studio Eurocom. Reżyseria, dialogi Dorota Prus-Małecka. Dźwięki, montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Iwona Rulewicz, Brygida Turowska, Cynthia Kaszyńska, Magdalena Krylik, Aleksandra Rojewska, Krystyna Kozanecka, Anna Wiśniewska, Janusz Wituch, Wojciech Machnicki, Paweł Szczesny, Jacek Kopczyński, Cezary Kwieciński i inni. Piosenki z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Piotr Gogol, Magdalena Krylik, Katarzyna Łaska, Magdalena Tul, Aneta Figiel. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.